Witam serdecznie. Dzisiaj w moim filmie wystąpi piękna Czesława, czyli jak mówią niektórzy pieszczliwie Czesia. I dla Czesi zakupiłem spust, który przyda jej pewnie dodatkowego blasku, Ergon Trigger z dwoma sprężynami spustu. Dodatkowo zakupiłem również zestaw lżejszych sprężyn spustowych, które nie wiem, czy od razu wymienię, czy poczekam jednak na troszkę postrzelać z tego i pistoletu i zobaczyć, jak to wygląda bez wymiany tych sprężyn. Różnią się one niewielką długością, czyli dłuższa jest, zmniejsza ciężar spustu o 0,25 uciąg, a ta krótsza o pół kilograma zgodnie z deklaracją producenta, ale ile w tym prawdy, to się okaże dopiero po zmierzeniu siły tego uciągu, tego spustu. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zmierzenie siły spustu na początek. Spróbujemy sobie tutaj to zmierzyć. Kontrola broni tradycyjnie. Broń jest pusta. Zróbmy sobie pierwszy pomiar. Myślę, że 3 razy będzie zmiana, to będzie akurat dobre średnie 2,21 do pamięci. 2,69 do pamięci. I trzeci raz 2,90 do pamięci. 2,60 wyszło średnio. Ja sobie to zapiszę, tą wartość, sobie później pamiętać. 2,60 kg. Ok. Mamy to zapisane. Urządzenie na razie nie będzie już potrzebne. Możemy je odłożyć na bok. I co? Przystępujemy do rozbiórki Czesi. Tak, zameczek nam nie będzie potrzebny. Odłożymy go na bok. Do usunięcia będą 4 piny. 2, 3, 4. Przedni blok, tylny blok, płytka zabezpieczenia zamka. Tak w zasadzie to wszystko. Ok. Zacznijmy sobie od tego łatwiejszego do drugiej przedziałki.
Tak, drugi pin też mamy, to są piny rurkowe, zwijane. Tak. Teraz sobie wbijemy. Trzeci pin. Króciutki mam troszkę ten wybijak, nie, powinien być dobry. O, mamy trzeci pin i czwarty. Witam serdecznie dnia kolejnego. Co się takiego wydarzyło, że prezentuję pistolet z gotowo już zamontowanym spustem? Ano wydarzyło się to, co musiało się wydarzyć szybciej czy później. Nie wiem, czy poprzez moją nieuwagę, czy jakieś niedbalstwo. W każdym bądź razie utraciłem część zapisanego materiału bezpowrotnie. Ulotniło się to z niewiadomych przyczyn, czyli parafrazując tutaj pana szatniarza z kultowego filmu Miś, nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobisz? Dlaczego postanowiłem dograć tą końcówkę już zamontowanym spustem? Ano dlatego, że wydawało mi się, że na początku dnia wczorajszego po zmierzeniu siły uciągu spustu, która wynosi około 2,6 kg, Dla paru osób byłoby ciekawe, jak wartość jest takiego uciągu po zamontowaniu już kompletu sprężyn. Ja zastanawiałem się, czy wymieniać sprężyny tylko samego spustu, czy również sprężyny iglicy, ale postanowiłem zrobić to wszystko za jednym razem, aby nie powodować powtórnego demontażu pistoletu i praktycznie pracy od początku. Jak pamiętacie, film tamten zakończył się już na etapie wybijania pinów i tak naprawdę do tej operacji wymiany spustu nie potrzeba wielu narzędzi. Dwa wybijaki, pinceta, jakieś pomocnicze narzędzie, młotek. Nie jest to ten sam młotek, więc go odłożę już. To jest młotek demonstracyjny. I sprawa wygląda tak, że po wybiciu tych czterech pinów, z których ten pin również sprężyn spustu i pin, który jest tutaj schowany troszeczkę, nie widać go w samym spuście, wymontowuje się po prostu ręcznie, naciskając tylko siłą mięśni, bez pomocy młotka. Te piny wychodzą bez problemu. I chodzi o to, że nie jest to jakiś wielki problem. Po wybiciu tych pinów wychodzi blok przedni, wymontowujemy blok przedni, blok tylni i tak naprawdę największy problem stanowiło dla mnie, jako że to robię w tym pistolecie pierwszy raz, bo parę spustów już w swoim życiu wymieniłem w moich poprzednich jednostkach, wymontaż tych sprężynek dwóch, których w innych modelach się nie spotkałem z takimi sprężynami. Są to delikatne, małe sprężyny, które są, no takie powiedziałbym, bardzo, bardzo drobne. Trzeba uważać, żeby gdzieś nie zgubić, nie wystrzelić. Wymieniać je należy po kolei według mnie, czyli pojedynczo. Wysuwając kołek, nasuwając jedną część sprężyny, drugą część. Jest to naprawdę maleńkie, drobne sprężynki i trzeba na nie zwrócić szczególną uwagę przy wymianie. A sam spust, ten właśnie, który trzyma tutaj sam ten spust, no jest do wysunięcia po prostu palcami. Jak widać, różnica jest znaczna. Dla mnie ten spust po prostu był zbyt agresywny. Tutaj po dłuższym strzelaniu nawet miałem odczucie takiego zmęczenia tego palca i przy ciągłym wciskaniu tego długiego języczka bezpiecznika. No i sam spust również jest taki, no nie moja bajka, że się tak wyrażę. Także jego odstawiamy sobie do archiwum, a wracając do tego spustu, no ten jest po prostu rewelacyjny. I tak naprawdę to jest cała ta historia. Pistolet został zmontowany bez problemu.
Zabiorę te rzeczy niepotrzebne. Wymieniłem oczywiście również sprężynę, która kupiłem w komplecie do tego pistoletu. To jest sprężyna akurat oryginalna, która zamontowana była fabrycznie, a to jest sprężyna jedna z tych, które zakupiłem. Zamontowałem, od razu poszedłem po bandzie, zamontowałem sprężynę półkilogramową, czyli zmniejsza uciąg spustu o pół kilograma, ta o 0,25. I tak naprawdę, bo ja już oczywiście ten pistolet mierzyłem po montażu i tak naprawdę jest to dosyć, dosyć zbliżone do podanych przez producenta wartości. Także to sobie złóżmy sobie ten pistolecik. Tak, no tu wszystko tak jak mówię, to poszło bez problemu. Przy niewielkich zdolnościach manualnych, podstawowych naprawdę nie jest to żaden problem zmontowanie. I proszę zwrócić uwagę, że jaki jest fajny tutaj, no, szeroki, wygodny ten spust jest. Ten języczek jest, ma bardzo króciutki skok. Producent podaje, że przy wymianie z tych dwóch sprężynek, które są tych dokładnie, może i sprężyny oczywiście tej Competition, może zachodzić obawa, że nie będzie działał spust, czyli bezpiecznie nie będzie zamka działała. Proszę popatrzeć, ja w tej chwili naciskam tutaj mocno i ten działa bez problemu. Po naciśnięciu już wygodnym ciach spada. I powtórne przeładowanie. Dokładnie to samo się dzieje. Resecik. Resecik. Bardzo mi sympatyczny. Ten spust się zrobił bardzo, powiedziałbym, taki aksamitny, czyli no taki przyjemny, przyjemny w użytkowaniu. Zrobię tutaj mały przeskok do narzędzi, które potrzebne zawsze są przy montażu jakichkolwiek jednostek broni. Bardzo istotnym elementem są wybijaki. No te są o tyle ciekawe, że proszę zwrócić uwagę, mają zaokrąglone końcówki. Bardzo łatwo się wybija te piny. W tym modelu akurat te dwa użytkowałem, natomiast cały komplet zakupiłem kiedyś w takim dodatkowym etui, które ma od najmniejszego do największego wybijaka i praktycznie więcej już tych wybijaków nie ma potrzeby używać. Ok, załóżmy sobie z powrotem zamek na szkielet i zmierzymy sobie trzykrotnie spust siły uciągu. Mamy kilogramy ustawione, zobaczymy, tak, zgadza się. I trzy razy dokonamy pomiarów. 1,23. Nie wiem, to widać, troszkę światło mi odbija. Do pamięci. Przeładowanie.
Kilo 19 do pamięci i po raz trzeci. Kilo 27, kilo 27 i do pamięci średni wynik mamy 1,20, 1,23 kg. Ok, czyli reasumując, jest to wartość bardzo dla mnie przyzwoita. Oczywiście muszę jechać na strzelnicę jeszcze troszkę postrzelać z tej broni. Na pewno ten spust już jeszcze dotrze. Jest to w tej chwili, tak jak mówię, bardzo przyjemny, bardzo przyjemny blues. Ten języczek kompletnie nie stanowi żadnego oporu. Przy przeładowaniu, rzuceniu zamka też to się fajnie wszystko zachowuje. Naprawdę minimalny uciąg i broń już jest gotowa do użycia. Wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę, przepraszam za te niedogodności. Do następnego.